No i witam na drugim spacerze. No, godzina będzie gdzieś piętnasta dwadzieścia. Eee, zupkę tylko zrobiłem dla mamy i dla siebie. I jeszcze dwa jabłuszka zjadłem. No i jestem na drugim spacerze. Jeszcze Zawidna. To się chwali bardzo ładnie. No, może jeszcze wyjdziemy, na pewno wyjdziemy na spacer numer trzy. Czyli dzisiejszy dzień będzie jak za dobrych dni, gdzie mi się zdarzało wychodzić trzy razy na spacer. No, oby tak dalej. Zwłaszcza, że pogoda dzisiaj jest przepiękna i słoneczko cały czas a towarzyszy i przysłuchuje się, co my tutaj, o czym mówimy, a na pierwszym spacerze, o czym żeśmy rozprawiali. No, przede mną też ludzie w parkach spacerują, także bardzo ładnie.